Aby wystawić fakturę na podstawie wcześniej przygotowanego dokumentu WZ, przechodzimy do modułu Sprzedaż, kolejno dokumenty sprzedaży, następnie klikamy Nowy dokument oraz wybieramy faktura VAT z WZ, faktura sprzedaży. Innymi dokumentami w module Nowy dokument, które mogą posiadać dokument WZ, są faktura VAT w walucie, faktura eksportowa UE oraz faktura eksportowa. Po wybraniu modułu Faktura VAT z WZ, faktura sprzedaży, pojawi się okno Wybór dokumentu WZ do faktury sprzedaży. W oknie możemy zweryfikować, jakich towarów dotyczą dokumenty WZ, klikając dwukrotnie na interesujący nas dokument. Z listy WZ wybieramy dokument WZ, kolejno przenosimy dokument do listy WZ do faktury sprzedaży, w dalszej kolejności klikamy opcję Dalej. Następnie wyświetli się nam okno Wprowadzenie nowego dokumentu faktura sprzedaży. W dokumencie będzie znajdować się wcześniej przygotowany przez nas towar. Aby zapisać fakturę z wcześniej przygotowanego dokumentu WZ, klikamy ikonę Zapisz. Po zapisaniu faktury wyświetli się nam okno podglądu dokumentu, w którym możemy wydrukować wszystkie dokumenty z nim powiązane, np. wydanie zewnętrzne. Możemy również wybrać typ wydruku, graficzny, tekstowy lub w formacie PDF. Na etapie wydruku możemy również zdecydować o wersji językowej oraz w późniejszych sytuacjach o wydruku duplikatu. Fakturę drukujemy poprzez kliknięcie ikony Drukuj.